Oliver Bowden, Assassin's Creed, Objawienia. Przekład Przemysław Bieliński. Wydawnictwo Insignis Media 2012. Czyta Marcin Perchuć. Część pierwsza. Wysoko po czystym, bezchmurnym niebie szybował orzeł. Wędrowiec, zakurzony, zdrożony, oderwał wzrok od ptaka, podciągnął się na niski, kamienny murek i przez chwilę stał nieruchomo, bystrym spojrzeniem chłonąc widok. Zamek otaczały poszarpane, ośnieżone szczyty gór. Chroniły go i zamykały w swoich objęciach. Forteca wznosiła się dumnie na jednym z nich. Zwieńczona kopułą wieża cytadeli była lustrzanym odbiciem mniejszej kopuły, sąsiedniej wieży więziennej. Stalowo-szare skały trzymały się pazurami podstaw gładkich murów. Wędrowiec oglądał je nie pierwszy raz. Dzień wcześniej mignęły mu w oddali, o zmierzchu, gdy wspiął się na wzniesienie mile na zachód stąd. Zamek, zbudowany niczym za sprawą czarów w tym niedostępnym terenie, wyglądał jak zespolony w jedną całość ze skalnymi turniami. Wędrowiec dotarł do celu. W końcu. Po 12 nużących miesiącach wędrówki, ciężkiej i długiej, w trudach i niepogodzie. Przykucnął na wszelki wypadek i znieruchomiał. Odruchowo sprawdzając broń, dalej wypatrywał. Jakiegokolwiek ruchu. Jakiegokolwiek. Na blankach ani żywej duszy. Tylko wiatr tnący tumany śnieżnego pyłu, ale ani śladu ludzi. Forteca wyglądała na opuszczoną, tak jak się spodziewał po tym, co o niej czytał. Życie jednak nauczyło go, że najlepiej zawsze się upewnić. Tkwił nieruchomo. Żadnych odgłosów prócz wiatru. A potem coś. Drapanie? Przed nim po lewej, po gładkim zboczu stoczyła się garść kamyków. Wędrowiec zesztywniał, podniósł się lekko, wysunął głowę z pomiędzy zgarbionych ramion. A wtedy strzała, która nadleciała nie wiadomo skąd, trafiła go w prawy bark i przebiła zbroję. Zachwiał się, skrzywił z bólu. Sięgnął ręką do strzały, podniósł głowę i wytężył wzrok w kierunku skalnej wyniosłości, niewielkiego wzniesienia, mierzącego najwyżej 20 stóp, która wyrastała przed zamkiem i służyła za naturalne, zewnętrzne stanowisko obrony. Na jej szczycie pojawił się mężczyzna w ciemno-czerwonej tunice, burej szacie wierzchniej i zbroi z dystynkcjami kapitana.
Głowę miał ogoloną, a jego twarz ukośnie z prawej do lewej przecinała blizna. Rozchylił usta w grymasie, który był po części wyrazem wściekłości, po części triumfalnym uśmiechem, ukazując nierówne i poszczerbione zęby, brązowe niczym nagrobki na zaniedbanym cmentarzu. Wędrowiec szarpnął drzewce strzały. Ząbkowany grot utkwił w zbroi, przebił jednak tylko metal, a jego czubek ledwie drasnął ciało. Mężczyzna odłamał drzewce i cisnął je na bok. W tym momencie ujrzał ponad setkę uzbrojonych ludzi, podobnie odzianych, z mieczami i halabardami w gotowości, wychodzących na grań po obu stronach ogolonego na łyso kapitana. Ich twarze skrywały hełmy z nosalami, ale czarne orły na tunikach powiedziały podróżnemu, z kim ma do czynienia. Wiedział, czego może się po nich spodziewać, jeśli go pojmą. Czyżby się starzał, żeby wpaść w taką pułapkę? Przedsięwziął przecież wszystkie środki ostrożności i mimo to poniósł porażkę. Cofnął się, gotów na ich przyjęcie. Wysypali się na płaski kawałek terenu, na którym stał, rozproszyli na boki, otoczyli go i trzymali na długość halabardy. Wyczuwał, że mimo liczebnej przewagi boją się go. Jego reputacja była szeroko znana i słusznie zachowywali czujność. Przyjrzał się halabardom. Podwójne groty, topór i pika. Rozprostował ramiona. Z jego nadgarstków wysunęły się dwa wąskie, szare, śmiercionośne, ukryte ostrza. Spiął się. Odbił pierwszy cios, wyczuwając wahanie przeciwnika. Czyżby chcieli wziąć go żywcem? A potem zaatakowali ze wszystkich stron naraz, próbując powalić go na kolana. Zawirował i dwoma czystymi cięciami rozpołowił drzewca najbliższych halabard. Grot jednej z nich poleciał w powietrze. Podróżny schował prawe, ukryte ostrze i chwycił go, zanim upadł na ziemię. Trzymając grot za kikut drzewca, wbił go w pierś poprzedniego właściciela. Wtedy go dopadli. W ostatniej chwili schylił się nisko, szumem powietrza ostrzeżony przed ciosem halabardy, która przeleciała tuż, tuż nad nim, mijając jego zgięty grzbiet. Odwinął się wściekle i lewym ukrytym ostrzem ciął głęboko nogi napastnika przed sobą. Mężczyzna z wyciem runął na ziemię. Wędrowiec chwycił upuszczoną halabardę, która przed chwilą omal nie pozbawiła go życia, i zakręcił nią w powietrzu, odrąbując dłonie następnemu napastnikowi. Odcięte ręce poleciały łukiem w powietrzu z palcami zakrzywionymi jak w błaganiu o łaskę, z pióropuszem krwi ciągnącej się za nimi niczym czerwony łuk tęczy.
To na moment powstrzymało napastników, ale ci ludzie oglądali gorsze rzeczy i ledwie wędrowiec zdołał złapać oddech, oni znów go obskoczyli. Zamachnął się halabardą i zostawił ją wbitą głęboko w szyję człowieka, który przed chwilą usiłował go powalić. Podróżny puścił drzewce i schował drugie ukryte ostrze, żeby uwolnić dłonie i chwycić sierżanta z wielkim mieczem. Wyrwał mu broń i cisnął nim w gęstwę żołnierzy. Zważył miecz w dłoni. Poczuł, że bicepsy napinają mu się pod ciężarem dwuręcznej klingi. Podniósł ją w samą porę, by rozrąbać hełm następnego halabardzisty, tym razem atakującego z lewej tylnej ćwiartki, w nadziei, że tam pozostanie niezauważony. Miecz był solidny, lepszy od takiej roboty niż lekki sejmitar u jego boku, zdobyty podczas drogi, czy ukryte ostrza przydatne w zwarciach. Nigdy go nie zawiodły. Z zamku wysypywało się coraz więcej żołnierzy. Ilu było trzeba, żeby pokonać jednego człowieka? Napierali na niego hurmą, ale on wirował i uskakiwał. Mylił ich. Wyrwał się ze ścisku przewrotem przez plecy jednego z napastników. Wylądował, odbił cios miecza hartowanym metalowym karwaszem na lewym nadgarstku i własne ostrze wbił w bok przeciwnika. Nagle chwila spokoju. Dlaczego? Wędrowiec znieruchomiał, łapiąc oddech. Kiedyś nie musiałby łapać oddechu. Rozejrzał się. Wciąż otaczali go żołnierze w szarych kolczugach. Nagle pośród nich zobaczył innego człowieka. Innego człowieka, kroczącego między nimi, niezauważonego, spokojnego. Młodego mężczyznę w bieli, odzianego tak samo jak on, noszącego taki sam kaptur ze spiczastym czubkiem z przodu, przypominającym orli dziób. Wędrowiec rozchylił usta, zdziwiony. Wszystko ucichło, wszystko znieruchomiało, nie licząc młodego mężczyzny w bieli, który szedł, miarowo, spokojnie, bez lęku. Młodzieniec przechodził między walczącymi tak, jak się idzie przez pole kukurydzy, jakby w ogóle go nie obchodzili, nie wzruszali. Czy to nie taka sama sprzączka spinała jego wyposażenie? Taka sama jak u wędrowca? Z takim samym symbolem? Symbolem, który wędrowiec nosił wypalony w świadomości i własnym życiu od ponad 30 lat. Podobnie dawno temu oznakowano mu serdeczny palec. Zmrużył oczy, a kiedy je otworzył, wizja, jeśli tym właśnie była, zniknęła.
Powrócił hałas, smród, zagrożenie napierające z każdej strony, z kolejnymi szeregami wrogów, przed którymi nie było ucieczki i których nie mógł pokonać. Jednak nie wiedzieć czemu, nie czuł się już tak samotny. Nie było czasu na myślenie. Żołnierze otaczali go ze wszystkich stron, równie przerażeni co wściekli. Sypały się ciosy, zbyt liczne, by wszystkie odparować. Wędrowiec walczył dzielnie, powalił jeszcze 5, 10, ale miał przeciwko sobie hydrę o 1000 głów. Olbrzymi żołnierz spuścił na niego 20-funtową klingę. Podróżny podrzucił w górę lewą rękę, żeby odbić cios karwaszem, obrócił się i upuścił własny ciężki miecz, by wykorzystać ukryte ostrza. Ale napastnik miał szczęście. Stalowy karwasz odbił klingę, lecz jej pęd był za duży, by całkowicie ją zatrzymać. Zsunęła się do nadgarstka i napotkała lewe, ukryte ostrze, które zerwała. W tym samym momencie wędrowiec, wytrącony z równowagi, potknął się na kamieniu i skręcił kostkę. Nie zdołał powstrzymać upadku twarzą na kamienisty grunt. I tam został. Krąg żołnierzy zacieśniał się nad nim. Trzymali się od niego na długość halabard, wciąż spięci, wciąż wystraszeni. Nie ważyli się jeszcze triumfować, ale szpikulce ich pik dotykały jego pleców. Jeden ruch i byłby martwy. Nie był na to jeszcze gotowy. Chrzęst butów na skale. Ktoś podszedł. Podróżny odwrócił lekko głowę i zobaczył stojącego nad nim ogolonego kapitana. Blizna na jego twarzy była nabrzmiała i czerwona. Nachylił się tak blisko, że podróżny poczuł smród jego oddechu. Kapitan ściągnął mu kaptur, żeby odsłonić twarz. Uśmiechnął się, potwierdziwszy to, czego się spodziewał. A, przybył mistrz, Ezio Auditore da Firenze. Czekaliśmy na ciebie, jak bez wątpienia zauważyłeś. To pewnie dla ciebie spory wstrząs widzieć starą twierdzę waszego bractwa w naszych rękach, ale tak musiało się stać. Włożyliśmy w walkę tyle wysiłku, że zasłużyliśmy na zwycięstwo. Wyprostował się, odwrócił do żołnierzy otaczających Ezia dobrych 200 i rzucił rozkaz. Zabrać go do celi na wieży. Najpierw go skujcie, tylko mocno! Podnieśli Ezia na nogi i pośpiesznie, nerwowo go skrępowali. To tylko krótki spacer i długie schody, powiedział kapitan. A potem lepiej się módl. Rano cię powiesimy. Wysoko nad nimi unosił się orzeł, wypatrując ofiary. Nikt nie zwracał na niego uwagi, na jego piękno, na jego wolność.